Cześć, ja jestem Olek i witam Was w kolejnym odcinku z serii Panini FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące dwadzieścia pięć. Dzisiaj otworzymy sobie dwa e, zestawy start startowe holenderskie. Jeden kosztuje dziewięć euro i dziewięćdziesiąt pięć centów. W tym jest e, album. To jest prawdopodobnie Gints Magazine, e, przewodnik po kolekcji. Spielboard to będzie plansza do gry. Tutaj prawdopodobnie saszetka i premium saszetka oraz jedna limitka. Dokładnie tak. Checklista oczywiście. Album, plansza do gry i przewodnik. Ale dzisiaj nie będzie nic o przewodniku raczej. Bo bardziej interesuje mnie limitka, której z nieznanych przyczyn tutaj nie ma. E, chyba że ona nie jest luzem, tylko jest w saszetce premium. O, sorry. Czekaj, co? Nie ma jej gdzieś tutaj, czy coś? W przewodniku? No tu jej nie ma. Tu może być ewentualnie. No tutaj też jej nie ma. O dobra, tu jest. Nie wiem, gdzie była. Trent Alexander-Arnold z Liverpoolu. Czy to jej, ja jej nie zauważyłem, czy co? Dobra, i wracamy do tej saszetki premium. Na limitce jest Odegaard z Arsenalu. Do tego kapitan Neuer z Bayernu. Logo Atletico Madryt. I dalej Reinders z Milanu. Lenormand z Atletico. Antonio Silva z Benfiki. Szoboszlai z Liverpoolu. Teze z P S V. Matteo Gabbia z Milanu oraz karta Fluo Federico, Federico Di Marco z Interu. I saszetka.
Barella z Interu, Koundé, o, i jest Golden Baller. E, Phil Foden z Manchesteru City. Reijnders ponownie, Golden Legacy, FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące dziewiętnaście oraz logo P S V Eindhoven. Dobra, jakiś pomocnik. E, Veerman z P S V, ale to jest, wydaje mi się... Czekajcie, zaraz, zaraz zobaczę, czy to jest to, czy to nie jest to. Album z limitkami. Zaraz zobaczę, którą mam z P S V. Tak, czyli ta limitka była też dostępna w Polsce. E, czyli traf, no, bardzo słaby. Dobra. To jakieś ucięte strony dostałem chyba. Dobra. I zaczniemy sobie od saszetki premium. No i na limitce ponownie Odegaard z Arsenalu. Dalej Rising Star Arda Güler z Realu Madryt. Logo Liverpoolu. Fans Favorite Bakayoko z P S V i to jest, e, ta druga limitka z P S V, która była w Polsce. Dalej Arda Güler z Realu. Ruben Blanco z Olympiku Marsylia. Azpilicueta z Atletico. Jorginho z Arsenalu. Tomiyasu z Arsenalu oraz Alisson z Liverpoolu. Tutaj jest Tapsoba z Bayeru Leverkusen, Çalhanoğlu z Interu, Rodri, FIFA Club World Cup, e, Titan Matthijs de Ligt z Bayernu i fans favorite Balerdi z Olympiku Marsylia i Courtois z Realu Madryt.
Dobra, czy dzisiaj to już wszystko? Jutro będą albo puszki, albo multipaki, jeszcze nie wiem. No to dzisiaj to już będzie wszystko, więc jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę. Ja już się z Wami żegnam. Cześć!